Hej, siemanko, tu Oliwier, witam was na moim kanale. Jeśli film się wam spodobał, to dajcie łapki w górę. Jeśli chcecie być na bieżąco, zasubskrybujcie mój kanał oraz dzwońcie dzwoneczkiem. Zaczynamy! Dzisiaj, posłuchajcie, nagrywamy filmik, testujemy pizzę mrożoną. No i tak, ale dzisiaj obiecywałem, że będzie tajemniczy gość i będzie. Ale jeszcze przed tym chciałem wam powiedzieć, niestety nie było w piątek filmu, ponieważ YouTube mi go zablokował całkowicie. Ja nie wiem, coś tam chyba źle porobiłem, ale nieważne. Chciałam fajny filmik nagrać, no i tam dałem muzykę i no i niestety mi nie mogłem tego robić. Niestety. Więc przepraszam, też internet mi nie pomógł do tego, bo dopiero o 17 dopiero mi przeszedł film i potem od razu piszę, że nie mogę go, że nie może być publiczny. No i dziękuję. Tak. I kto dzisiaj ze mną jest? Tak, to jest Kira i tym razem ma skina.
Kira!
Widzicie, ma skina. Na moim kanale OlitoYt ona nigdy nie ma skina, zawsze jest tym chłopoczkiem.
Tak, jestem zawsze tym chłopaczkiem.
A tutaj zobaczcie, a tu w końcu ma skina. No, widzicie, w końcu ma skina, ma w końcu dziewczęce włosy.
No.
Ale nie przedłużając, czas zacząć. No i widzimy się za sekundkę po intrze, po jeszcze zdjęciach i aż będziemy testowali. Więc nie przedłużając, czas na intro! Tak, pizza atakuje, naprawdę dwie pizze. I jak smakuje, tego się dowiemy. I oczywiście z kim testujemy? Z Kirą.
I z Kirą.
I tak, to jest pierwsza pizza, co podświetliłem. To jest pierwsza pizza z szynką i grzybkami, a drugą pizzę jemy z salami, taką na ostro pyszną. No w sumie nie wiem <laughs> jaka, ale ja myślę, że jest pyszna.
No.
Znaczy, testujemy je pierwszy raz, więc
No.
jedni mówią, że jest niedobra, jedni, że jest dobra. Sorry, że słabą grafikę. No i co? Nie przedłużając, lecimy dalej, już pokażemy Wam upieczoną.
I jeszcze w końcu ją zjemy, miam.
Tak. Dobra, nie przedłużając, teraz Wam pokażemy tutaj pokażemy Wam pizzę już upieczoną.
No.
I tak, pizza atakuje. I tak już wyglądają upieczone. Mniam. To jest właśnie ta, to jest ta ostra, a to jest ta Kira jaka? Z pieczarkami, no wiecie, i z szyneczką.
Nie ostra.
Nie ostra, o. No i tak, nie przedłużając, lećmy do ceny i potem do jedzenia.
Nie.
Znów jesteśmy i teraz Wam właśnie przedstawiamy tą firmę, która to produkuje te pyszności. Jak myślisz, pyszne czy nie pyszne? Mi się wydaje, że będzie dobra.
Mi wydaje się, że bardzo pyszne.
No. Więc tak, tutaj jakiegoś sklepu to wzięliśmy, pizza 1, pizza 2, to wiecie co, bo wiecie, bo my już pokazaliśmy Wam tę pizzę, więc teraz czas Wam powiedzieć cenę. Łączny koszt to 20 zł, my tak mieliśmy 20 zł, więc jesteśmy happy, bo no, myślę, że warto. Ale teraz właśnie sprawdzimy, czy warto.
No.
No, więc przedłużając, zobaczycie tą pizzę, jak zjadamy ją oraz oceniamy. Hej, w końcu jesteśmy, w końcu nas widać i w końcu będziemy jedli. Tak wyglądają, widać? Tak wyglądają te pizze. Tutaj na talerzu pokroiliśmy sobie na mniejsze kawałeczki i teraz się podzielimy.
No.
Pierwszą, którą testujemy, ostrą czy nie ostrą?
Nie ostrą.
Nie ostrą. No to się podzielmy. Sobie weźmy sobie tak. No i teraz próbujemy. Jedz se tak nad talerzem, wiesz, to byłbym Ci bardzo wdzięczny.
No. Tylko mnie trochę nie będzie widać, więc.
Więc, a to nic, mnie też nie będzie widać. Dobra, znikamy i spróbujemy.
<laughs> Dobra.
Cieplutka i pyszniutka. Bardzo dobra.
No.
Znaczy, każdy ma pewnie inny smak. My byliśmy w dużo miejscach, w dużo miejscach byliśmy. Jestem w szoku, bo myślałam, że może mi nie smakować. Akurat jest spoko, mi smakuje. A byliśmy naprawdę w dużo miejscach.
Mi też. No.
W dużo fajnych krajach, byliśmy dużo dobrych restauracjach, więc jestem w szoku, ale dobrze smakuje.
No tak.
No i co? Jeszcze gryza biorę.
Ja też.
Nie, bardzo dobrze smakuje.
Mhm.
No co mówić? Zaraz oczywiście powiemy Wam ocenę naszą. No i co jeszcze tutaj drugą pizzę mamy. Jeszcze Ci Kira daję. Tu mieliśmy na talerzyku.
Dzięki.
Ja już testuję drugą. Dobra, ja się sobie teraz testuj sobie już drugą. Tutaj jest. Nie pomylę. No to testujemy.
Taka inna. Aż strasznie pali.
No, właśnie ja uwielbiam ostre jedzenie i jedzę nad talerzem. A ostre jedzenie jakoś mi to nie zrobiło, że czuję, że jest ostre takie. Nie wiem. Jeszcze jeden gryzek z chili. W ogóle nie jest ostre.
Tylko z salami. Salami jest tylko ostre, ale leciutko. Więc jako pizza jest spoko, ale 100 razy lepsza jest ta nieostra. Jak ty twierdzisz?
No. Ta nie ostra.
Ja też tak uważam, ja myślę, że jest 100 razy ta nieostra.
Mhm.
No, więc nie przedłużając, nam smakowała. Czas do naszej pójść oceny.
No.
Oceny Kiry, więc ja jestem cichutko. I teraz Kira mówi. No to Kira, pierwsza pizza, czyli 5 gwiazdek dajesz. I dlaczego dajesz 5 gwiazdek?
No bo mi najlepiej smakuje.
A pizza druga, czy ta ostra?
A, no bo tak słabo, bo ostre.
Dlaczego dałaś jedną gwiazdkę?
A to, że ostre, to fajnie, ale nie dla mnie.
Nie dla ciebie? Rozumiemy. Więc teraz przechodzimy do oceny Olita. Teraz ocena Oliwiera, czyli moja ocena. No to tak, za pierwszą pizzę daję 5 gwiazdek, bo jest najlepsza pizza, tak samo jak ty mówisz, według mnie najlepiej smakuje. Choć inne, choć posłuchajcie, pizzy inne, czyli nie bo to są, my oceniamy mrożone pizzy. Jako mrożona, bo oczywiście pizze są jakby takie z pieca na przykład robione, nie mrożone, tylko wiecie, robione na zamówienie, wiecie co, że robię tutaj ciasto, daję na to, wiecie, składniki, no i robię, tak?
Mhm.
Od razu się piecze i się daje klientowi, to jest najlepsze, to jest mistrzostwo. Też takie uwielbiamy restauracje z Kirą, ale jako mrożone to ja daję 5 łapek, 5 gwiazdek, a za drugą pizzę daję 4,5.
Mhm. No tak.
Dlaczego 4,5? 4,5 daję, bo jest dobra, ale nie jest zbytnio taka ostra, tylko ucinam nawet to, a nawet 4 gwiazdki daję, usuwam.
No. Tak.
No. Więc teraz czas na końcową rzecz już o tym. Dzięki za oglądanie tego filmiku. Jeśli Wam się spodobał, to dajcie łapki w górę, oczywiście subskrypcję i piszcie w komentarze, co byście chcieli, żebyśmy my na odcinku przetestowali.
No.
No i co? Podobał Ci się odcinek, Kira?
No i tak. No bo wyjątkowy był. Jeszcze jedliśmy pyszną pizzę. I to w ogóle pyszne.
No, a następny może... Tak, ale jeszcze pewnie jakieś testy będziemy z Kirą już tym razem robili jedzeniowe.
Na przykład makaron.
No, jakieś takie testy będziemy robili, a to nie będziemy wam mówili. To dopiero, wiecie, nagramy.
Albo na przykład takie jakieś jeszcze tam jedzonka, na przykład pączki.
O, na przykład.
O, albo arbuzy, truskawki już.
No, to już takie inne rzeczy.
Albo zwierzęta będziemy jeszcze może nagrywali.
No nie.
<laughs> Może skunksa?
Błagam. Więc dziękujemy za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. I życzę Wam miłego dnia. Więc pa pa!
Pa!